Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj ksiądz biskup Jan Sobiło z diecezji charkowsko-zaporskiej. Od 30 lat, ponad 30 lat nawet na Ukrainie. Szczęść Boże, witam księdza biskupa.
Szczęść Boże, kłaniam się nisko.
Politycy polscy, przywódcy Polski, ale też innych europejskich krajów mówią, że to nie jest wojna tylko o Ukrainę, to jest wojna też o naszą wolność. Ukraina walczy też za naszą wolność, szczególnie krajów naszego regionu. No, czy Wielki Piątek to nie jest szczególnie symboliczne cierpienie Ukrainy, bo ta wojna to też potężne cierpienie, cierpienie za inne narody.
Tak, ja myślę, że to, co się dzieje na Ukrainie, ta wojna, to jest walka o wyzwolenie całego świata, nawet z systemu totalitarnego, który rozpoczął swoje panowanie po rewolucji październikowej. Wiele państw, nie tylko w Europie, zostało przez ten system opanowanych i to było po dzień dzisiejszy, chociaż Związek Radziecki się rozpadł w 1991 roku, ale ten rozpad nie był taki do końca, nie był zakończeniem panowania Moskwy we wszystkich sferach życia, także w gospodarce, w ekonomicznych sferach, nawet w duchowej, dlatego że i niektóre kościoły były bardzo pod wpływem propagandy sowieckiej, rosyjskiej później. Dlatego toczy się wojna o uwolnienie Europy i świata całego, a jednocześnie jest to wojna, jaka ma zatrzymać agresję Rosji, żeby nie poszli dalej na zachód, do krajów prybałtyckich, do Polski. Ja myślę, że plany militarne reżimu Putina są bardzo wielkie. Dlatego w ten Wielki Piątek dzisiaj rzeczywiście toczymy się z krzyżem Chrystusa, który chce nas wyzwolić od wszelkiego zła.
Mhm. Księże biskupie, ksiądz jest w Zaporożu, to jest no, region od początku rosyjskiej inwazji mocno naznaczony wojną na wschodzie kraju, na południowym wschodzie kraju. Jak wygląda sytuacja w samym mieście? Ono jest otoczone w zasadzie przez rosyjskie wojska. Jak to wygląda?
Z dwóch stron stoją rosyjskie wojska, ze wschodu i z południa. Na terenie naszej diecezji charkowsko-zaporowskiej wojna trwa już od 8 lat. Od 14 Doniec, Ługańsk to są nasze miasta naszej diecezji i dlatego my obserwujemy tę sytuację już długo.
Mhm.
Miasto się przygotowało, Zaporoże, na atak, bo od razu nie zaatakowali okupanci 24 lutego Zaporoża, a i w innych regionach.
I dlatego dosyć dobrze jest przygotowany na ewentualny atak, ale dużo tego wojska rosyjskiego stoi pod Zaporożem ze wschodu i od południa. Ze wschodu od Doniecka, Ługańska i od południa ze strony Morza Azowskiego, tam od Mariupola, Berdiańska, Melitopola. Nasi chłopcy pilnują dobrze, walki toczą się na wschodzie i na południu i Rosjanie nie mogą wejść. Jeżeli z góry to jest lotnictwo wojskowe i rakiety nie padną do Zaporoża, to powinniśmy się obronić. Dlatego tak ważne było.
A jeżeli, księże biskupie, chodzi teraz o tę ofensywę rosyjską właśnie na wschodzie i na południu, która no, zbliża się bardziej niż trwa, bo ten kluczowy atak chyba dopiero będzie miał miejsce. Myśli ksiądz biskup, że uda się go odeprzeć, że Ukraina została tak zasilona sprzętem z krajów NATO, że uda jej się obronić, wyprzeć ostatecznie Rosję?
Mam taką nadzieję i modlimy się o to. Żołnierze też są zmotywowani, są gotowi walczyć do ostatniej kropli krwi. Masa ludzi zgłasza się ciągle do nowych oddziałów wojskowych, a więc dobry duch i rzeczywiście dociera z zachodu też pomoc wojskowa, że mają już czym walczyć. Jeszcze trochę brakuje, ale gdyby tak się udało jeszcze, żeby z nieba nie było ataków, to Ukraina mogłaby się obronić i nawet wypędzić okupanta aż pod samą Moskwę.
Mhm. Księże biskupie, Zaporoże jest 200 kilometrów od Mariupola, czyli niemal półmilionowego miasta, teraz miasta widmo tak naprawdę, w 90% zamienionego w ruinę. Czy dociera do Zaporoża też wiele osób z Mariupola, czy mówią o bestialstwach rosyjskich, jakie tam się rozegrały, bo to, co wydarzyło się w centralnej części kraju, o tym już cały świat usłyszał, ale pewnie jeżeli chodzi o Mariupol kontrolowany w znaczącej mierze przez Rosjan, to dopiero na światło dzienne te wszystkie zbrodnie wyjdą.
Tak, tam makabra. Ci, którym udaje się wyjechać samochodami osobowymi i którzy docierają do Zaporoża, opowiadają straszne sceny. I ludzie umierają z głodu, z pragnienia, z braku lekarstw, przez obstrzały, które są bardzo intensywne. Codziennie na Mariupol upada około 100 bomb, i które niszczą budynki, niszczą całą infrastrukturę, że nie ma prądu, nie ma łączności, nie ma wody, coś strasznego. I dlatego też te wszystkie zbrodnie wojenne wyjdą na jaw i ja myślę, że historia jeszcze takiego okrucieństwa nie widziała. To można porównać tylko z Warszawą z 1944 roku, kiedy Niemcy palili i walili każdy dom. To jest coś strasznego.
Putin się mści, dlatego że Mariupol stoi na przeszkodzie, żeby był wolny dojazd z Rosji południowymi krańcami Ukrainy na Krym. I Mariupol był dobrze przygotowany, ale atak jest frontalny i niszczą. Putin chce zniszczyć, zrównać z ziemią całe miasto.
No Putin to jedno, a rosyjscy żołnierze to drugie. Czy da się jakoś zrozumieć, bo wytłumaczyć to się nie da, tego bestialstwa, które jest właśnie udziałem rosyjskich żołnierzy?
Rzeczywiście i zrozumieć i wytłumaczyć bardzo trudno, kim trzeba być, żeby się dopuszczać takich strasznych rzeczy. Chociaż namiastkę mieliśmy w historii Katyń, czy nawet historia świętych naszych, błogosławionej Karoliny Kózkówny, która została zastrzelona w obronie czystości przed rosyjskim żołnierzem. To znaczy historia już pokazywała, że tam gdzieś głęboko w mentalności te okrucieństwa są i ono teraz wyłazi. Oczywista, to nie wszyscy Rosjanie są tacy, ale ci opracowani przez propagandę, przygotowani do wojny, właśnie nie mają żadnych skrupułów i zdolni są do wszelakich okropności.
Księże biskupie, czy dociera polska pomoc do Zaporoża, w ogóle na wschód Ukrainy? Jak to wygląda? Czy dociera, czy jest znacząca, widoczna?
O, dociera i to bardzo dużo tej pomocy do naszych miast, do Zaporoża, do Dnipra, do Charkowa. Tam, gdzie jest możliwy dojazd, to tiry przywożą i na pociągi całe zestawy przywożą żywność, środki higieny, lekarstwa, wszystko, co jest najpotrzebniejsze. Bardzo dziękujemy Polakom, bo rzeczywiście to nas trzyma. Mamy czym się podzielić z żołnierzami. Oni z linii frontu przyjeżdżają niewielkimi samochodami, my im dajemy konserwy, wszystko, co jest potrzebne, te mokre takie chusteczki, bo nie ma się tam gdzie umyć, to oni się wycierają tymi chusteczkami. To jest wszystko wielka pomoc i mamy się też czym podzielić z głodnymi tu w mieście, z uchodźcami, którzy docierają wycieńczeni z Mariupola, z innych okupowanych miast. To jest wielka pomoc, wielka solidarność. Tyle ciepłych słów za ten czas wojny się nasłuchałem tutaj w Zaporożu od ludzi, że za 30 lat nawet takiej nie było, takiego wielkiego entuzjazmu że nie jesteśmy sami, że świat jest z nami, że jest Polska z nami jako najbliższy sąsiad i przyjaciel. I tej dobroci otrzymujemy z naszego kraju, z naszej ojczyzny, tutaj na Ukrainie bardzo wiele. Ci, którzy zostali, są obdarowani i ci, którzy wyjechali do Polski, dzwonią i mówią, jak im jest tam dobrze, jak mogą teraz spokojnie żyć. Wielkie Bóg zapłać, wielka to jest pomoc.
Księże biskupie, a czy jakoś konkretyzuje się, nabiera kształtów perspektywa pielgrzymki papieża Franciszka do Kijowa, bo kilka dni temu papież mówił, że bierze pod uwagę taką ewentualność. Czy jakoś nabiera kształtów właśnie ten wyjazd papieża Franciszka?
Ja myślę, że znając papieża, jego spontaniczne serce otwarte i gotowe pomagać, to jest papież, który się nie boi niczego i jest bardzo taki wolny i wie, że jeżeli Pan Bóg da mu sygnał, że trzeba jechać, to w bardzo krótkim czasie Ojciec Święty przybędzie na Ukrainę. My na niego czekamy, wierzymy, że jego obecność będzie jak egzorcyzm, który przepędzi te ciemne siły wroga rosyjskiego i zakończy jak najszybciej wojnę. Jego błogosławieństwo, jego modlitwa tutaj, kiedy jego nogi staną na ukraińskiej ziemi.
Bardzo dziękuję księdzu biskupowi za rozmowę. Życzę bezpiecznych przede wszystkim świąt Wielkiej Nocy i także tego czasu po świętach. Ksiądz biskup Jan Sobiło, diecezja charkowsko-zaporska, był gościem Sedna Sprawy. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Nisko się kłaniam. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, kłaniam się i dziękuję i pozdrawiam świątecznie.
Państwu dziękuję za uwagę. Również życzę wesołych, bezpiecznych świąt Wielkiej Nocy. Do usłyszenia we wtorek.
Radio Plus. Sedno sprawy.